Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Margonem. Jesteśmy znowu na Gordionie i pojawiłem się tak tutaj randomowo wśród tych gnoli, tak jak zakończyliśmy odcinek. I powiem wam, że jak tak patrzę na tę pustą mapkę, to nie mogę tak tego zostawić, więc dzisiaj jeszcze się pokręcimy po gnolach. Da nam to trochę zarobku też, bo te itemki już sprzedam graczom, więc myślę, że same plusy po prostu. I podekspimy sobie nieco i przy okazji zarobimy z itemków, które z gnoli zdobędziemy. Powtarzając po prostu wielki plus tego, że boty nie mogą się tutaj dostać. No i zawalczymy sobie z Tarolem Agze. Myślę, że jest szansa, że coś fajnego zdobędziemy, więc bijemy i jakoś to będzie. Dobra. Czy coś jest? Nie, nie ma nic ciekawego. No niestety, i już się nagle pojawił, kurde, gracz znikąd. Przykre nieco. Tak, on będzie szedł w prawo, więc my lecimy od razu w sumie w dół do wioski Gnoli, bo jest prawdopodobieństwo, że może jakimś cudem w wiosce Gnoli chociaż nikogo nie będzie. <clears throat> Więc spróbujmy się tam załapać. No i zobaczymy. Może rzeczywiście się uda tutaj coś fajnie podekspić i coś fajnie zarobić. Jak nie, no to trudno, to zmienimy plan i coś innego się zrobi. No kurde, klasa. Mało graczy, więc w sumie da się podzielić dobrze tym, wygodnie tym ekspowiskiem. Tym bardziej, że widzę, że ten gracz jeden, który tutaj chodzi, nie jest zainteresowany tym. Tak, to jest 70 poziom, więc on jest zainteresowany pewnie bossem, <clears throat> jaki tutaj się respi. Kiedy my jesteśmy zainteresowani ekspowiskiem, więc w sumie chyba fair, co? Ten gracz, no niestety, ale to będzie nasza konkurencja do expienia. No trudno. Więc pójdźmy sobie od razu do Tarola Agze. Myślę, że tak, do tego Tarola też sobie pójdziemy. I co on nam oferuje? Oferuje nam grupkę trzech. Ale nie, chyba nie jakichś szczególnie mocnych. O, co jest? On jest daleko jakoś. No ale dobra. Myślę, że tak, łańcuchem najlepiej się ich pozbyć, obstawy i jakoś to będzie. No dobra, no i co? Łatwo poszło i znowu nic. Znowu nic ciekawego, a liczyłem, że jednak trochę więcej zarobimy. Jak jakieś Uni wpadnie czy coś.
Kurde, coś za lekko temu graczowi idzie. No ale dobra. Lećmy w dół, tutaj jeszcze parę potworków na pewno się znajdzie do ubicia. A już się ucieszyłem, kurde, że będzie taki lightowy odcineczek, co nie? Bez spiny, pusta mapka i tak dalej. No ale jednak nie ma się wszystkiego, co by się chciało. Więc skorzystajmy z tego, co mamy po prostu. To będzie krótki odcineczek, nagrany, jak już wiecie pewnie, z wyprzedzeniem. Nagrywam to w piątek rano przed godziną 8. Specjalnie dla Was, bo dzisiaj mogę być trochę zajęty, bo już prawie zdrowy jestem, przez co jest szansa, że będę dzisiaj leciał gdzieś w miasto i tak dalej, na siłownię i tego typu rzeczy, czyli będę nadrabiał to całe lenistwo, ten czas, który w domu spędziłem. Dlatego mogę mieć dzisiaj trochę mniej czasu, więc nagrywam Wam z wyprzedzeniem i nagrywam Wam z samego rana. Żebyście jednak w weekend nie zostali z niczym, więc docencie. <clears throat> No i co? No i jakoś to leci. Myślę, że na jutro postaram się Wam nagrać coś z kronik bohatera. I zastanawiam się szczerze, możecie dać mi znać, co Wy o tym myślicie, ale mam wrażenie, że chyba można by zakończyć serię Kroniki Bohatera, bo na dobrą sprawę zrobiliśmy bardzo dużo. Osiągnęliśmy ten 100 któryś level. I tak na dobrą sprawę to potem za jakiś czas to będzie powtórka z tego, od czego zaczynałem w ogóle tutaj YouTube, co nie? Czyli nagrywanie powyżej 100 levela, jakieś expienie i tak dalej. To, co nagrywałem główną postacią, więc mam wrażenie, że może to trochę tracić sens. Poza tym, jak widzicie, teraz to już się tak odkleiłem od Eidera, że więcej czasu spędzam na Gordionie. Więc cały czas coś mi mówi, że można by tak sobie odpuścić Kroniki Bohatera i po prostu jeszcze by się tam ta postać pojawiała, jeszcze świat aether by się pojawiał, ale pojawiałby się już w normalnych po prostu odcinkach z Margonem. Więc dajcie znać, co o tym myślicie, bo taką mam w tym momencie wizję na ten temat, że po prostu zostańmy już przy zwykłej serii z Margonem, bez dzielenia tego na Kroniki Bohatera i zwykłym Margonem. Tak mi coś mówi, że tak będzie chyba najbardziej okej. Patrząc na częstotliwość dodawania odcinków z Margonem, z Kronik Bohatera, ze wszystkiego. Więc myślę, że będzie to dosłownie najlepsze wyjście, jakie istnieje. Więc chętnie dowiem się, co wy o tym myślicie, więc możecie dawać znać w komentarzach. Tymczasem, moi drodzy, nie wiem, czy nie będziemy musieli spróbować Margori podbić. Tym bardziej, że w Margori teraz będzie bezpiecznie, bo dobija 8.
Więc będzie można prawdopodobnie sobie na spokojnie tam poekspić, połazić i chyba nawet jest jakiś quest na tym levelu. Nie, na tym levelu jest na gnole quest. Kurde no, akurat jak gnole są zajęte. No trudno, dobra. Zrobię szybkie cięcie, opchnę te itemki, słuchajcie. I zaraz się widzimy. Taka ciekawostka, moi drodzy, jestem właśnie w drodze, jak widzicie. Ostatnia mapka z orków, harpie. Moi drodzy, pustko. Pustki, pustki masakryczne. To jest aż piękne, ponieważ to chyba będzie wynikało z tego, że ludzie w szkole. Ojoj. Znaczy, no teraz jest okres rekolekcji. Nie wiem, czy to tak działa w całej Polsce, czy tylko województwami znowu podzielone, czy zależnie od kościoła i tak dalej, czy tam od miejsca. Wiem, że jest okres rekolekcji i może to też wyciągnęło trochę młodych ludzi z gry. Ale bardzo miła odmiana. Tutaj już po drodze sobie przez jaskinię będziemy bić te grupki. O, trzy olbrzymy zgrupowane. To jest coś nowego akurat. Najsik. Czemu do krasnoludów? Bo są lepsze ekspowiska niż krasnoludy, ale Grauchas mnie zachęcił. Chcę zdobyć tę receptę na Grauchas, żebyśmy mogli robić wygodne teleporty do Mirwenis Adur. Więc no. Tylko z tego, co widziałem, to recepta chyba będzie wymagała 10 sztuk Grauchazu i to będzie ciężkie. Patrząc na to, jak rzadko to wypada, to rzeczywiście to będzie ciężkie. Dobra. Olbrzymy przytulone, nawet wypadła broń jedna. Najsik. No, tygrysków to już bić nie będziemy. Co jest? No nie, dobra. Tu oddala się, ale pewnie opustoszały ten... Pewnie opustoszała Margoria, ale spróbujemy, nie ma co się poddawać w ciemno. Spróbujmy się tam dostać. No kurde, olbrzymy są. Więc i Margoria powinna, powiedzmy, jest szansa, że będzie do wzięcia. No i znowu fajniutka sytuacja, pusto na olbrzymach, no po prostu żyć nie umierać. Czysta przyjemność teraz to granie, że gracze niby są dalej w świecie, wszystko spoko, ale mimo wszystko da się znaleźć wolne ekspowisko. I to jest to, co mi się podoba, że nie typowo to, że jest tutaj pusto, tylko że gracze dalej grają, a ekspowisko i tak się znajdzie. I to jest według mnie naprawdę bardzo fajna opcja. Że raz na jakiś czas jakieś wolne ekspowisko.
Jakby rozumiem kwestię tego, że jednak fajnie, jak są gracze, jakieś emocje, coś tam, coś tam, ale jak da się poekspić czasem na luzie, czasem, nie mówię, że cały czas ma być wolne, to jest spoko, w mojej opinii. Dobra, to teraz sobie będziemy bić tutaj wszystko po drodze, bo w sumie to ma odpowiedni już level, żeby sobie na tym troszkę tutaj expić. Nie będę specjalnie skręcał na boczne ścieżki. Nie spieszę się z Hero Questem, bo widzicie, mam 61 poziom. Nie spieszę się z Hero Questem, bo i tak itemki wkłada się na 65 poziomie, więc mogę sobie tutaj śmiało i tak trochę podekspić i na Hero Questie na przykład sobie podbić level, powiedzmy z 64 na 65 czy coś w tym stylu. Ale dobra, lecimy dalej tutaj tymi jelitami. Dla mnie to wygląda jak jelita po prostu. No i dzisiaj tak naprawdę z tego będzie odcineczek. Będziemy sobie trochę expić, trochę zdobywać itemki i tyle. Taki lightowy, w sumie ostatnio też był taki dość lightowy, ale myślę, że tak spoko będzie. Dalej nie mówiliście, czy chcecie Hero Questa z Maga, więc teraz tak naprawdę do końca weekendu macie ostatnią szansę, żeby dać znać na ten temat. I no cóż, no jak nie odpowiecie do poniedziałku rana, to po prostu pominę. Więc jeszcze macie szansę, ja postaram się go nie robić po prostu na razie. I jeśli będziecie chcieli zobaczyć Hero Questa z Maga, no to spoko, jak nie, to nie. Dobra. Dziabiemy dalej. Już jesteśmy w labiryncie Margorii, więc jesteśmy na dobrym etapie. Trzeba będzie przejść do samej kopalni. Więc działamy. Tutaj wszystko po drodze, co nas zaatakuje, to będziemy rozwalać. 80 poziomu też nie musimy się obawiać strażników, bo są lightowo dla nas do zrobienia właśnie. Nigdy nie doceniałem maga za kwestię tego, jak wygodnie się nim expi. Słyszałem tylko opinię, że tak, jak do expienia to mag. I jakoś zastanawiało mnie to dlaczego, skoro mag ma najmniejszą obronę. Kijże jest absorpcja, ale obrona mimo wszystko, pancerz jest najsłabszy. Punkty życia są najsłabsze. Wiem, że atak za to jest najmocniejszy. Może to rzeczywiście gra jakąś rolę. Może rzeczywiście trzeba do expienia stawiać na atak. Nie zastanawiało mnie to jakoś szczególnie, bo po prostu byłem przyzwyczajony do walki wojem lub paladynem. I tak myślę, że największą miłością i sentymentem pałam do paladyna. Mimo wszystko. <clears throat> Chociaż u woja prościej jest w kwestii umek. Nie muszę się zastanawiać nad żywiołem do broni i tak dalej. To akurat tak, to akurat jest bardzo duży plus niemagicznych profesji. Czyli właśnie to, że nie muszę myśleć nad podziałem mocy magicznej. Jest Grauchas, moi drodzy. Mamy Grauchas, nice. Druga sztuka. Czy tutaj gdzieś nam się nie przewinęło? Nie.
Kompletnie nie. No dobra, to już podejdźmy, jak jesteśmy obok tutaj tych potworków, dławicieli. Ciekawostka, jak jest... Była któraś historia opisywana, chyba Kościeja albo Paladyna Opętanego, nie pamiętam już dokładnie. W książkach, które są w Margonem dostępne do zdobycia z Mnichów Andarum. I było tam właśnie na temat tej jaskini, że pojawiały się Darchołny i dławiciele. Nie pamiętam, która to była dokładnie książka. Ale bardzo ciekawe są te książki. Są krótkie, więc da się je śmiało, sprawnie przeczytać. A przy okazji naprawdę ciekawe. Historia Gerdo chyba opowiadała o młodym mnichu z Andarum, który nie był szalony wyjątkowo. Nie to co reszta mnichów, którzy są agresywni, więc jeśli się nie zapoznaliście, warto się zapoznać i wiem, że obiecałem. I tak kiedyś wam to przeczytam. Nagram wam odcinki z tych książek, bo na Nerthusie są one dostępne w bibliotece wszystkie bez zdobywania. Więc myślę, że jak najbardziej wam to przygotuję. Tylko nie wiem, czuję potrzebę się bardziej przygotować do tego jakoś specjalnie. Może rzeczywiście takiej potrzeby nie ma. Ale nie wiem czemu, ale takową czuję, więc... Przede wszystkim jak będę zdrowy. Myślę, że przyjemniej się będzie słuchało tego w momencie, kiedy ja będę całkiem zdrowy, <clears throat> więc tak to zrobimy. Że postaram się na dniach, może jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia, może jeszcze przed świętami wielkanocnymi wam to przygotować. No i trzeba będzie też zrobić odcinek z historii Margonem, moi drodzy. Dawno nie było. Więc no cóż. Dobra, dziabiemy dalej. I tak nam będzie wygodnie tutaj leciało. Tutaj już widzę, gracze się pojawili, ale ze setnym i ze 130 levelem, więc całkiem wygodnie. Bo nie będą mi wybijać ekspowiska. Więc o to się nie martwię, a że są godziny bezpieczne, to kompletnie bez stresu. Dobra, chyba teraz prawą stroną sobie wyjdziemy. Wow, w ogóle jak to szybko czas mija. Jejku, już prawie 15 minut. Nie wiem, ile przerwy zrobiłem cięcia. Ale. Powiedzmy, że około 15 minut. Więc... No, najsik, najsik. Więc chyba oczyścimy sobie tę mapkę i to będzie na tyle, wiecie? Bo nie chcę też bardzo przedłużać i chcę już się zająć też tutaj swoimi sprawami. A myślę, że tutaj tak naprawdę wygadałem się, ile miałem się wygadać. Alkatria 2 razy w tygodniu, Margonem 5 razy w tygodniu. I myślę, że spróbuję dla Was już w następnym tygodniu przygotować coś specjalnie albo z historii Margonem, albo z książek z Margonem, albo i to, i to, bo w sumie mamy czym szaleć, mamy czas, w którym będziemy szaleć.
Tym bardziej, że niedługo będziemy znowu się skupiali na evencie. No bo jak wiecie, idą święta wielkanocne, więc na pewno będzie evencik. Tutaj dość prosto poszło z małym eventem, czyli pierwszym dniem wiosny. I to jest spoko, że takie lightowe evenciki też wypadają. No bo kurde, jakbyśmy mieli co miesiąc jakiś duży event, no to byśmy oszaleli po prostu, więc tutaj jak najbardziej rozumiem podejście do tego, żeby robić małe też eventy. No ale najważniejsze, właśnie jeden z najważniejszych eventów, Święta Wielkanocne, myślę, że to jest nie do ominięcia. I będę dla Was nagrywał wtedy jak najsprawniej, jak najszybciej i tak dalej, i tak dalej. Tutaj chyba nie ma Grauhazu nigdzie. Nie ma. No dobra, to jeszcze tylko sobie zerkniemy. Tylko rzucimy okiem na salę królewską. No i tu już mamy mocniejsze potworki. No i tutaj obstawiają oczywiście gracze. Już mi wyleciało z głowy, jak się nazywał ten krasnolud. Tak czy siak, to tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Taki lightowy odcineczek, gdzie sobie spacerujemy, bijemy i tak dalej. Jeśli Wam się spodobało, zostawcie lajka, skomentujcie i zasubskrybujcie mój kanał, bo będzie tego tylko więcej. Do zobaczenia. Cześć.